Odpalone! Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Arkadiusz Wróbel, a to jest nowa seria Zagrajmy w, a to jest Cry of Fear na kooperacji. Ze mną dzisiaj jest Maker, witam go bardzo serdecznie.
Hello! O.
E, a, <laughs> dobra, no to lecimy. Ej.
Moje przywitanie dziesięć na dziesięć.
No, no, <laughs> no nie ma co. Zastanawiam się, jak stąd spierniczyć. Jest!
<laughs> Ja pier-
A to...
We read the book, Simon's book. We thought that reading his words and trying to live and feel the way he felt, maybe it could give us an insight on the case surrounding him.
Jedna rzecz mnie niepokoi.
Jaka?
However, knowledge of it horrify us.
Twój ping, który wynosi zero.
No bo ten, kto
<laughs>
We got stuck in his world, trapped by his words and
zakłada, ma zerowy ping.
Cicho, ja mam czterdzieści osiem.
anxieties. The only way to stop this, we thought,
To i tak dobrze.
No na TeamSpeaku zawsze mam dwadzieścia, maksymalnie trzydzieści.
would be to save him. Save him from what caused him to fall into the dark mind of insanity in the first place. We wanted to see what would happen if we tried to save him.
Nie fap teraz.
We had to do.
Tutaj jest cutscenka, nie widzisz?
We had to find him and rescue him.
Ja rozumiem twój fetysz stóp i nóg, ale no kurde, no.
This was a part of our investigation, our view of Simon's book.
To nie Resident.
Wiem. Ale też grałem trochę w Silent Hilla.
Ale to też nie Silent Hill.
Wiem, ale gra była inspirowana Silent Hillem.
Czemu ja stoję, jakbym był opętany?
<laughs> A czemu ja stoję, jakbym miał wibrator w dupie?
Bo, bo masz. Proste. Ej, y, alternatywne zakończenie, odjeżdżamy stąd w pizdu.
Tak? Nie. Czekaj, pokażę ci jeden bardzo fajny patent.
Gdzie jesteś?
Jak się szybko przemieszczać. Patrz, pokażę ci coś. Y, musisz to tak, y, kiedy sprintujesz, musisz tak i też można takie coś robić na przykucy, że najpierw unik do przodu i tak lecisz bardzo daleko. Jest to troszkę ciężkie do wykonania, ale bardzo dobre. M- można dzięki temu pokonać bardzo duży dystans. O, no i żeś mnie zablokował swoją dupą.
Mi się, mi się i tak sprint skończył, więc... <laughs>
No. Dobra, e, pod F masz...
A czemu mi się sprint nie ładuje? Nie powinien mi się przypadkiem ładować?
Czek... Czekaj, e, tutaj masz... E, e, nie, chwila. E, czekaj, musimy wpierw rozejrzeć się, bo możemy znaleźć amunicję. Masz tutaj amunicję do pistoletu. Halo, tutaj.
Idę, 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 biegnę, latam.
Antek, chodź do nogi, do pana.
I tak, i tak pewnie od następnego poziomu nie będziemy mieli w ogóle broni, więc to, to nie wiem, ja, to, ja się nie przyzwyczaiłem do tych broni.
Ty możesz nie mieć, ale ja wydam ją na pewno.
Bo ja jestem umknął, a umknął nigdy nie ma broni. <laughs> Dobra. Rozdzielamy się, oznacza magazynek.
Ja pamiętam jak...
E, mam full... Nie, to nie, nie, nie mogę tego, bo to jest do P trzy cztery pięć.
Nie, ty masz tą broń P trzy cztery pięć.
Ale nie mogę.
No bo masz fulla już.
No przecież kliknę. No to chuj, no to weź jak nie masz, czy też masz fulla.
Ja też mam fulla. Dobra.
No ale do kitu.
Ja biorę pałę, bo jestem pałą. Tępą pałą.
No.
Łysą pałą.
Mm.
<laughs> Łysy z YouTube'a.
To nieźle. Weź, już masz nazwę na kanał. Uhu!
Dobra.
Nie lubię tego miejsca. Tu jest strzelba jak coś.
O, i ja biorę Gewehr.
Bierz. Dobra.
Gewehr czterdzieści trzy.
E, tu jest, tu jest strzykawka, ja biorę strzykawkę.
Dobra, będziesz moim medykiem. Tutaj.
Medic!
Uwaga, typo.
Medic!
E, bijemy go mele. O, biała Azjata! Biała Azjata tu wyleciał.
Ja go nazywam Michael Myers po przejściach.
Ja go nazywam białym Azjatą, bo widać, że...
A czekaj, a da się tu przejść? Nie.
Nie, próbowałem.
Ty wszystko próbowałeś tutaj.
E, tutaj masz shotgeya. Shotgeya masz.
Mm, moje. E, czekaj, jak się ogarnia ekwipunek, nie pamiętam, tabem.
E, tab. Tab.
E, slot pierwszy.
Ja, ja mam pod...
Slot drugi, apteczka trzecia.
O, uwaga, mamy kolejnych kutafonów. I uwaga, mamy łóżkowca też. Po, łóżkowca, poduszkowca. Ała! Uwaga, biała Azjata.
Da się tu krytyki? Daje? Da, da się krytyki to jest strzelić?
Nie. Nie da się, uważaj, bo za chwilę może na nas polecieć wiesz kto.
Tak, szkoda, szkoda, że scrollem nie można zmieniać broni.
Wiem, że niektórzy to mają takie patenty, że można generalnie szybko broń zmienić i tak zbugować, że na przykład możesz mieć karabin i, i normalnie też w, niejako w drugiej ręce mieć e, broń do walki wręcz.
Hmm.
I kiedy walisz e, prawym, to tak naprawdę walisz bronią do walki wręcz.
O.
I zadajesz wtedy większy damage.
Jeszcze ta, ta będzie dźwięk, czekaj, to będzie dźwięk.
E, uwaga, po, łóżkowiec.
A, łóżkowce to takie.
Ale uważaj, bo za chwilę będzie pan heavy metalowiec.
Wiem, ja go usłyszę. O, czekam, Myers.
Myers. Ej!
Co do niego idziesz do mnie? Gdzie ty?
Nie dla psa, dla pana to!
Co? Ja się mam bać?
Nara! H W D P!
Ja mogę leczyć drugą osobę? Bo nie pamiętam.
E, możesz dropnąć strzykawkę. Dobra, zleciał.
A. Ja nie widzę twojego H P, więc jak coś to mów.
Ja... E, dobra.
Ja mam połowę.
E, jak chcesz...
Widzę go, widzę go!
E, dobra, przyprowadź go do mnie.
Raz. Dwa. Ładnie! Ładnie. Żyjesz?
On jeszcze wydaje dźwięk u mnie.
Spok-
Ta, on jeszcze wydaje dźwięk u mnie.
Dobrze, ja oddałem dwa strzały i go już załatwiłem. Dobra, olejmy ich, nie musimy się z nimi bawić. Tylko uważaj, bo one biją wręcz, a trochę mogą napsuć. Mam, e, mam morfinę.
Ta.
E, mam tu jeszcze Glocka.
Czy to nie było laski przypadkiem?
E, nie. Nie, jedynie w kampanii. Ja tu przeładuję.
A. A. Ty bierzesz, bierzesz, dobra.
No, ten pistolet zadaje naprawdę srogi damage.
Ja mam trzy, ja mam trzy naboje i trzy magazynki, więc luz.
Ja mam e, full, e, full e, naboi w magazynku.
Czekaj. A tu coś. Nie, dobra, idziemy.
A poza tym jeszcze z kumplem żeśmy kiedyś sprawdzali animacje, jak działają w grze.
No.
I to było tak, że po prostu kucaliśmy do góry, e, kucaliśmy i szliśmy tak do góry. A teraz ty. O nie, o nie, nie, nie. To ten mały kuta, kutafon.
No chodź, no chodź.
Padł.
To jest mały alien, kurde.
Załatwiłem. No, dokładnie.
Ja chcę, ja chcę amunicję jedną.
Dziecko aliena.
Jest tu jakaś... Jak będzie amunicja, to...
Ale mam Glocka, mam Glocka dla ciebie. Jak chcesz, mogę ci dropnąć Glocka. We be on the loka. Tutaj masz Glocka. Hej, Maker, tu.
Szukam ludzi, tylko weź.
No pod nogami! Na ziemi go masz!
Poka jest fajniejszy czy gorszy?
Znaczy się ma większą pojemność, ale mały damage, ale łatwy do kontroli i kucnij!
Co jest?
I jest bardziej szybkostrzelny.
<laughs>
Jest bardziej szybkostrzelny od... Od...
No, dobra.
Od tego pistoletu, co ty masz. Tamten ma dużą siłę, ten ma małą, ale dużą szybkostrzelność.
No.
O, mam shotgaya. Dobrze. E, ulecz się, bo mi tu jęczysz. Ja się nimi zajmę. Ty się wylecz.
Okej.
Dawaj se w żyłę.
Mountain Dew w żyłę, jedziemy! Uhu!
Dobra. Dziecioka załatwiłem. O, morfineczka. Jeden leży. Dru- wow. Dobra.
Co tam?
Nie. Spokojnie, radzę sobie. Nie ma co na...
Okej.
Nie ma co płakać.
Okay. Co to jest?
Nie.
Co to jest? Co to jest?
E, no, morfina.
Morfina. Ze względu na to, że...
Moja fajna dziewczyna.
Co się dzieje? O, duży.
Spokojnie możemy go ominąć.
Wiem.
Dobra. Ja nawet jeszcze aż tak mocno nie oberwałem i się nie wyleczyłem nawet.
Ja muszę przeładować.
Eee! Ała! Ała! Jak mi wykopał! Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Bo cię zdepczę! No i że wykrakał. Bo mnie kurde wykopał.
A ja tutaj czekam.
E, gdzie?
No, w podziemiach, w tunelach.
O ty chamie!
W ściekach. Skoczyłem tam, no. Przypadkowo.
Tamten mnie kopie jak dres, a... No, no kumple tacy pomocni!
Mam strzelbę z jednym nabojem, co ty chcesz?
I... Ja nie mam w ogóle amunicji do strzelby, bo całą żem wykosztował.
I mam jeden magazynek pełny, dwa pełne.
O! Te... Dobrze, że ten gigant u mnie się zbugował. Dobra, nie! Nie zbugował się. Dobra, ja się muszę wyleczyć. O fucking shit!
To ja tu czekam.
Jezu.
Dawaj speedruna tutaj.
Dobra, tylko ja muszę jeszcze zdobyć tą strzykawkę. A ja z miłą chęcią chciałbym ją mieć.
Ku chwale ojczyzny.
Z... Skazuję cię na śmierć.
Dokładnie.
O Jezu! Nie! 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 Y, y, nie! Kurde, jak foka brzmi.
Oh yeah. <laughs>
Dobra, pora na grubą Bertę. Dobra.
Jaką grubą Bertę ja się mam bać? Co ty wyciągasz?
No G... No G czterdzieści trzy. Co najlepsze, ta broń jest od Niemców z okresu drugiej wojny światowej. Siema.
Hello!
Dobra, zaskakuję. Ja pamiętam te kanały.
Czekaj, ja też chcę zejść. A gdzie my jesteśmy tu?
W dupie.
To też w sumie. W sumie to się dużo zgadza.
No. <laughs> To się zgadza. Jeden z dziesięciu.
<laughs>
Jezu, ale żałuj, żeś nie widział tego, jak mnie wykopało. Bo to po prostu było...
W sensie ja, ja to widziałem, ja jeszcze wtedy stałem. Dopiero cię wykopałem biec.
Aha.
Bo wykorzystałem to, żeby bliżej jednej krawędzi.
No. O. Gdzie...
Po której ty byłeś? Ja mam loading.
A, ja już wszedłem.
A ja mam loading, w ogóle mam w połowie loading i się zatrzymało, więc fajnie. Jest legitnie, powiem ci.
Oj, to niedobrze. Ja le...
Czyżby, czyżby coś, coś mi popsułeś? Mhm, a, mhm.
No!
Uznaję to, że zginąłeś, ale przeżyłeś.
Żyję. Ale już mogę nie przeżyć, bo mnie atakują te drucioki.
A ja zaraz pewnie dostanę fajnego crasha gry.
Dobra.
Who know?
O, morfinka. Taka fajna dziewczynka.
Maybe, maybe. Zaczynam się niepokoić. <laughs>
Ale co niby? Mefedron to jest szmata, nie chcę kurwy znać.
Spoko, masz Johnny numer?
<laughs>
<laughs>
Jezu. Za dużo randomowo od Brutala. Kurde, szkoda, że nie mogę wziąć tej P M-ki tutaj, co jest dla donatorów.
No, przykro mi.
Najlepszy po prostu. Niektórzy co zapłacili za to, co zadonatowali, to nie mieli dostępu do tej broni tak czy siak.
No nie, bo to... Kto normalny płaci za takie coś? Ja, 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 ja bym nigdy w życiu nie był.
Hm. Dobra. A jak tam u ciebie? Ty mi...
A spoko, spoko, czekam, aż mi się załaduje, bo brak odpowiedzi.
Ty mi ciebie chyba wywaliło.
O, to jeszcze bardziej pozytywnie jest, ale ja mogę w każdej chwili dołączyć później.
No.
Więc może jednak wyłączę i włączę grę. O, program Half-Life przestał odpowiadać.
No.
Fajnie.
Heh. Dobra, spokojnie, poradzę sobie. Przecież nie powinno być hashtag źle.
Hashtag.
O fuck! Dobra! Okej.
Cofasz to?
Okay. Yy, nie, nie cofam, ale cofam się w rozwoju.
Wychodzi na to samo.
Ała! Dobra, już nie mam amunicji, mamo, nie ma mamo.
Mamo, nie ma mamo. A co masz, a co masz, a co masz? Ammunition!
Jeszcze mam Glocka. We will on the loka.
Ja ci, ja, ja ci nie wierzę, że masz Glocka.
Tak.
Udowodnij.
Mam Glocka, zobaczysz to na nagraniu.
Stary, mi się nawet gra nie chce wyłączyć, to już jest niepokojące. W ogóle ten launcher jest jakiś niepokojący.
E, no to uruchom tak samo jak ja. O fuck!
Właśnie to robię.
Um, nie żeby co, ale mam teraz Simona na ryju.
Ale zdechłem. O, e, fajnie. Pozdrów go.
Dobrze, że mamy grubą Bertę.
I Simona na ryju. <laughs> Dobrze, on grubą Bertę i Simona. Nie zapominaj, Simon, Simon jest jedną z ważniejszych postaci.
Dobra. Wiem. Ale to jest ten no Six Simon.
Wiem, ale wychodzi na to samo.
No.
Simon to Simon.
Ter- Najgorsze, że ja muszę go ukatrupić tak czy siak.
Mm, ty morderco.
No.
Jak się czujesz jako morderca?
Dobra.
Wow, nawet Steam mi zarażono i mam brak odpowiedzi na Steamie, wow.
Ty, wiesz co... Ty, wiesz co ja odkryłem? Ja miałem pustego shotguna, miałem tam leżącego innego shotguna. Ja go podniosłem, to już ten mam załadowany. Od razu.
<laughs>
X D.
Spoko.
Dobra.
Yy.
Dobra. Chwila, to chyba muszę rozwalić. Chwila. Chwila. Może lepiej wyekwipuję sobie to. Nie, swoją tępą pałą tego nie wyklupię. Dobra, muszę wejść tu do tego budynku. I to rozwalić. Dobra. Nie. Dobra. Chwila, bo gdzie ja jestem? A, w dupie.
No nieźle.
Dobra.
Ja mam taki jakiś taki malutki problem, że coś, coś, coś mi się, Cry of Fear zaraziło mi Steama i ma Steam brak odpowiedzi, a najlepsze, że tego nie mogę wyłączyć.
No to wiesz, co najlepiej będzie zrobić?
E, ucieknąć do innego kraju?
<laughs> Nie, uruchom ponownie.
Inny kraj?
<laughs> Nie. Nie.
Zestartuj monitor. <laughs> To, to jest poradnik roku. Zestartuj monitor, będzie działać.
<laughs> Zrestartuj monitor. Uff!
Dokładnie, monitor. O fuck.
Kurde, co za biała szmata.
Czemu, czemu biała? Czemu ty jesteś taki kurwa rasistowski? Co jest biała szmata? Co jest? A może ona jest żółta?
O!
<laughs> Co? Co zepsułeś?
Zdechłem.
Mhm. To ja w tym czasie zrestartuję monitor, okej?
Okej, dobra.
Okej.